Koleje Dolnośląskie, czwarta liga, kolejka numer sześć. W międzyczasie nasz partner wykonał pierwszy rozkładowy kurs w trakcji wodorowej. Lokomotywa Pesy wjechała z Jeleniej Góry do Karpacza podczas Forum Ekonomicznego. osiemnaście zespołów. Do wielu z nich dojedziecie pociągami Kolei Dolnośląskich. trzydzieści sześć goli padło w kolejce numer sześć. Na przegląd tego, co działo się na boiskach, zapraszam Państwa tradycyjnie Andrzej Padniewski. Nagranie niestety nie dotarło w całości do nas z Księginic, więc tylko informujemy, że Chrobry Dwa Głogów wywozi spod Lubina trzy punkty. Spotkanie dwóch Beniaminków, A K S Bazalt Strzegom, Leksad Kościelec dostarczyło całej wielkiej serii goli. Modu Sisej strzelił dla gości, wyrównał Damian Chajewski w trzydziestej dziewiątej minucie, później w pięćdziesiątej ten sam zawodnik wykorzystał rzut karny, jest dwa do jednego dla A K S-u Bazalt Strzegom. Jednak goście odstrzeliwali bramkę skutecznie. Wojciech Strzemski dobijał strzał, później Leksad wyszedł jeszcze na prowadzenie w osiemdziesiątej drugiej minucie. Sebastian Taranek ucieszył ławkę rezerwowych Leksadu, cieszyła się ona jednak do dziewięćdziesiątej szóstej minuty, gdy hat-tricka ustrzelił Damian Chajewski i Beniaminkowie dzielą się punktami. Spotkanie w Nowej Rudzie długo nie przynosiło goli, jednak w dziewięćdziesiątej minucie Arkadiusz Piech wyprowadził gospodarzy na prowadzenie, będący jednak w dolnych rewirach tabeli. Piłkarze z Mirkowa dali radę wyrównać. Jakub Pancerz w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie sprawił, że Piast Nowa Ruda stracił pierwsze punkty w tym sezonie. Polonia Środa Śląska też walczy o punkty. Tutaj ewidentny faul w trzydziestej minucie na gola karnego zamienił Damian Celuch. W czterdziestej drugiej ponownie Damian Celuch skierował piłkę do siatki. Moto Jelcz Oława prowadzi do przerwy dwa do zera. Piękny strzał sprzed pola karnego, jednak rykoszet od Kacpra Urysza sprawił, że honorową bramkę strzeliła Polonia Środa Śląska, jednak trzy punkty jadą do Oławy. W Prochowicach Górnik Złotoryja podegrał przeciwko gospodarzom. Bartłomiej Kłos wyprowadził gości na prowadzenie, wyrównał jednak Władysław Sawenko w dziesiątej minucie. Do przerwy utrzymywał się remis jeden do jednego. W drugiej połowie gola strzelali jednak tylko goście. Patryk Ruszczak w pięćdziesiątej szóstej minucie i Tymoteusz Wąsiewski w siedemdziesiątej czwartej ustanowił wynik spotkania. Górnik Złotoryja wraca do tego pięknego, najstarszego miasta w Polsce z trzema punktami.
Mecz na szczycie w Żmigrodzie, oczywiście transmitowany przez Players for Players. Wychodzą gospodarze na prowadzenie Piast Żmigród. Patryk Łukaszewski w dziewiętnastej minucie, jednak Barycz Sułów ma w swojej ekipie kilku bardzo doświadczonych zawodników. Wojciech Łuczak w trzydziestej piątej minucie wyrównał, a w siedemdziesiątej ósmej sprzed pola karnego Grzegorz Kotowicz wyprowadził gości na prowadzenie. Jeszcze w samej końcówce spotkania Piotr Grzelczak skierował piłkę do siatki. Trzy punkty ze Żmigrodu wywożą całkiem niedaleko do Sułowa piłkarze Baryczy i to oni są liderem po tej kolejce. Lechia Dzierżoniów, Błyskawica Gać, całe mnóstwo goli zobaczyli kibice w Dzierżoniowie, którzy wybrali się na mecz. Kamil Juraszek wyprowadził gospodarzy na prowadzenie w piętnastej minucie, dwudziesta siódma minuta, piękny lob. Bartosz Rzepski, jest dwa do zera, trzy do zera, kompletnie niekryty Kamil Ziółkowski po tym dośrodkowaniu w pole karne, druga część gry, czterdziesta dziewiąta minuta. Kacper Polański strzela gola na cztery do zera, pięć do zera to trafienie autorstwa Adriana Twardowskiego. Proszę zobaczyć, jaki dribbling, piękny strzał. Prowadzą gospodarze już pięcioma golami. Udało się Błyskawicy strzelić honorową bramkę w siedemdziesiątej siódmej minucie Oliver Walczak, a Oskar Trzepacz w minucie osiemdziesiątej czwartej ustanawia wynik tego spotkania. Gospodarze Lechia Dzierżoniów zdobywa w tym meczu trzy punkty, sześć goli, jest wiceliderem Kolei Dolnośląskich czwartej ligi. Nagranie nie dotarło także ze Świętoszowa. Tutaj Górnik Wałbrzych wywiózł z miejscowości położonej w pięknych Borach Dolnośląskich trzy punkty po jedynym trafieniu w tym spotkaniu Oliwiera Łabiaka. Przenosimy się szybko do Ząbkowic Śląskich. Tutaj też sześć bramek. Najpierw Konrad Maciak samobójcze trafienie dla gości, później Karol Kowalczuk na jeden do jednego dla gospodarzy. Ponownie Karol Kowalczuk w minucie pięćdziesiątej piątej wyprowadza gospodarzy na prowadzenie. Strzał sprzed pola karnego Tomasza Robaka jest trzy do jednego, jeszcze cztery do jednego Radosław Grzywniak bardzo ładnie obok bramkarza. Stały fragment gry w siedemdziesiątej szóstej minucie na gola zamienił Denis Wadzyński. cztery do dwóch wygrywa Orzeł Ząbkowice Śląskie. Komplet wyników w kolejce numer sześć. Zwycięstwo w meczu na szczycie Baryczy Sułów przeciwko Piastowi Żmigród. Punkty po raz pierwszy traci Piast Nowa Ruda.
Tabela po kolejce numer sześć. Samodzielnym liderem został zespół Baryczy Sułów. Piast Nowa Ruda, Lechia Dzierżoniów tracą dwa punkty, Piast Żmigród trzy po porażce z liderem. Na dole Polonia Środa Śląska, G K S Mirków Długołęka, Łużyce Lubań i Iskra Księginice. Najlepsi strzelcy po tej kolejce: Damian Celuch osiem trafień, Radosław Grzywniak sześć, Wojciech Łuczak pięć goli. To wszystko w magazynie po kolejce numer sześć. Do usłyszenia już wkrótce po kolejce numer siedem.